Tuż obok, po sąsiedzku, przy ulicy Zielonej cztery, następna kamienica do rewitalizacji. Jeszcze nie podpalona, jeszcze nie zburzona, zrewitalizowana. Być może Trojanowski, Babij, Wilczek, Naze, Turek, Czuku chcieliby żyć w takich warunkach. Dość osobliwy tabor M P K musi jeździć według Psychiatrycznego Radia Łódź, skoro potrafi pokonać bariery, pracujące betoniarki oraz zapory betonowe. O, akurat nie są betonowe, tylko z plastiku. Ale raczej po nich tramwaj nie jechał dzisiaj.